Tu jest człowiek? Wszedł do środka w moją stronę.
Poczekaj, poczekaj, zaraz będę miał.
Nie widać go już teraz, za murem jest tu. A może zaraz się będzie wycofywał.
Chcemy zająć tutaj? Chodźcie tam.
No właśnie ktoś od tej strony wszedł. Niestety akurat dotarłem na spot, jak już go...
Nice.
Nice. Tam.
Trupa w środku zrobiłem.
Wychodzi, wyszedł bardziej w prawo, tam pobiegł. Do tego budyneczku.
Apteczka tu leży.
Headshot. Ma Winfielda.
Odnoszę.
Kurwa, strasznie blisko to brzmiało, ale nie wiem którego.
Nie, stamtąd.
Nie, nie, jest w tamtym budynku, jest w tamtym budynku przede mną.
Tam.
Nekro? Nekro we mnie?
Dobra, to cofam i nekro. Łapię.
Nie, chyba nie mogę stąd, no.
Kurwa no, headshot.
Walnął ci tę bułę i chyba się od razu schował, bo byłem tuż za tobą i byłoby.
Tak, od razu się schował. Kura, nie mogę. Ty go dasz radę podnieść?
Ja go łapię, tak.
Tak. Spróbuj mnie osłaniać może.
Widzisz sobie ten dom.
Czy ja mam gula? Mam.
Kurwa.
Gdzie on?
Ja pierdolę, po prawej jest.
Gdzieś stamtąd teraz.
Po prawej, po prawej, bardziej po prawej. Jeszcze, jeszcze, tam.
Biała chatka?
Nie.
Jeszcze bardziej na prawo od mojego pingu, dużo na prawo.
Gdzieś w polu?
Słyszysz go chyba, prawo jeszcze bardziej. Nie wiem gdzie. Nie mam zielonego pojęcia.
Twój trup leży tak, jakby gdzieś od tamtąd strzelał.
No gdzieś stamtąd strzelał.
No gdzieś stamtąd strzelał.
No to co mi mówisz, że na prawo? <laughs> O, widzę go.
Widzisz go.
Leży.
Martwy, nice.
Kurwa, jaka bania, że mi to siadło.
Druga, no.
Nie, ta pierwsza to była taka w miarę nieruchomy cel, w miarę blisko, a to akurat.
Nie wiem, a on mi dwie banie sprzedał.
Idę po niego, podpalę go.
Mhm.
Może mieć kolegów gdzieś blisko dołu.
Koń? Ja go widziałem samego, że tam przebiegał.
O! Ze środka gdzieś ktoś wybiegł.
Tego okna.
Uuu. Okej, gul jest OP.
Ból jest OP.
Jesteś w stanie spingować mi, gdzie ja go położę? Dobra, widzę go. Trochę w otwartym leży, ale mam ochotę go zlutować. <laughs> Jollo.
Pytanie, co z tym drugim teamem też jest.
Co on miał? Winfielda High Velocity, Nagant Silencer.
Winfielda, High Velocity.
Dobra, palę go.
Które?
Tutaj.
Okej. Tu.
Patrzy ktoś te okna w ogóle, czy?
No ja właśnie teraz to patrzę.
Słyszę po lewej. Chyba.
Właśnie też coś tam słyszałem chyba i się tak zacząłem oglądać.
Tak, są ludzie. Atak wany tutaj.
Nie trafiłem. Dobiłem.
Nice.
W tej chatce leży.
Dead, jeden.
Tylko jednego widziałeś?
Tak.
Mamy palenie jakieś? Możemy podejść do niego.
Nie mam.
Arek?
Nie mam na sobie.
Silencer?
Nope, to nie ja. O, fu, nie słyszałem.
Gdzie jest Banti?
Zbliżyłbym do tych zwłok, sprawdził, co mają itp. Nawet jak nie mam palenia.
No ja trochę nie chcę. Exit.
Tam w który exit pójdą.
No to... aha. No cóż, no to robimy 50-50, wiecie, no jakby póki co to stoimy w impasie.
Tutaj chodzi, gościu.
<laughs> Krak z tych drzwi strzelał.
Z drzwi, tak? Z dołu.
Tak, ping dokładny. Co? On tu na dole jest!
Go.
Możliwe, że jestem martwy.
Wyszedł, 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 wrócił.
Tu pod tymi metalowymi schodami jest typek. Na zewnątrz.
O!
Raszujemy go?
No jak mi ktoś pomoże?
Co ten typ strzela teraz?
Nie wiem. What? Ze środka gdzieś mnie dziabnął, ale chuj wie skąd. I'm confused. Skąd jestem strzelany?
O, umarł?
Nie.
Muchy za mną.
O nie, ty nie jesteś odporny na much. Uważaj, biegną za ciebie. Na tym. Tu, tu, tu.
Martwy.
Nice.
Mam ochotę wejść.
Balkon, balkon chyba znowu.
Uwaga, ja rzucam jednego rzucam.
Pompkę mają w środku, ale dostała.
Tylko jeden typ. Tylko jeden typ na górze.
To ten z pompką. Dostałem. Może to nie jest pompka.
Tu na górze jest, tutaj. Biegam do góry.
Pompą. Nie no, brzmi jak pompka.
Bieg prawą.
Tutaj gdzieś.
Na zewnątrz jest? Wybieg na zewnątrz. Wybieg.
Dostała? Na schodach jest.
Kurwa! Jest po tej stronie?
Na zewnątrz wybiegła. Ach! Ma pompkę, ma pompkę.
Wiem, jest na zwłokach Arka.
Spektrem.
Leży.
Nice.
Nice.
Ale tylko ona była? Nie było innych ludzi?
No tak, tylko ona, tylko ona.
A, jest dead, jest dead, dead.
What the fuck?
Ja mówię, są gdzie byli.
Właśnie tego się bałem, że on flankuje nas jeden typ z prawej strony.
Tak?
Tak. Kurwa, no headshota, Springfield.
Daleko?
70 metrów.
Twoje zwłoki wyglądają, jakby cię z okienka strzelił.
Nie, słyszałem z prawej strony na pewno.
Ja potwierdzam, ja strzały z okienka słyszałem, więc...
Widzimy gdzieś jakiegoś zombie.
Znaczy, no i szurze, nikt nic
-1.
Martwy?
nie robi.
Nice.
Gdzie?
Podjeżdżajmy, podjeżdżajmy.
Prawe okno. Ej, tu jest ktoś! Jest tu ktoś!
No mówiłem.
Podbiegam, podbiegam.
Leczę się, biegnę.
Dostał! Tu w krzaku leży. Znaczy siedzi. Ping dokładny.
Dead.
Nice.
Martwy. Gdzie zabiliś tego swojego?
Jak nie leży... No w środku, w prawym oknie. Tam jak cię zabił.
Prawe okno, dostał raz. Ja się leczę.
Trapy na beczkach.
Można spalić te zwłoki, jeżeli nie są w wodzie. Widzicie? Kurwa, nie wiem, gdzie leżą.
Nie też, ja go tylko strzeliłem.
Kurwa! Jebana Lulu.
Co nie? Ona...
Tutaj.
Poszukam jeszcze chwilę zwłok. Czy chcecie puszować? 3 na 2.
Ten w środku, się podnieśli w środku, czy nie?
Ja jestem już w środku. Tak.
A to czekaj, daj mi przeładować Scottfielda tylko, żebym miał nafanowanie. I możemy wchodzić.
Uważaj, trapy na beczkach są.
Okej. Ja ready.
Tutaj.
Coś tu na blisko też. Bardzo.
To co, wbijamy?
A jest wejście, przejście?
Wyskoczyli chyba na balkon. Z drugiej strony.
Jest tu ktoś
Go in.
Czekaj, wyładowałem całą amunicję. <laughs> Na to skanowanie. A ktoś tu na blisko bardzo tupta.
Pomagam cię, mole.
Uwaga, rzucę!
Martwa.
Nice. Aha, to ona, co rzucała.
Patrzę ci ten kąt.
Podniesie się, podniesie się.
Pod nią jest kumpel jej. Ta, pode mną jest. Dostał? Tu pod metalem. Mam go.
Dead, dead, nice.
Nice, właśnie go zaraszowywałem.
Przy mnie człowiek. Tu na zewnątrz. Dwóch ludzi.
Na górze też.
Na dole byli.
Dostagowany, wybiegł tam. Martwy, jeden. Jeden w głównym wejściu wybiegł.
Ktoś tu blisko jest, ktoś tu podchodzi.
Jest, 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 to był ten człowiek, ja go stagowałem.
Tu też ktoś chyba jest, nie?
Tu uciekł.
Oh my god. Tu -1. I tu jest człowiek. Za tym gównem.
Stagowany?
Pompka w niego chyba na kurwia.
Tak, jest Crown King. Kurwa.
Z góry cię strzelają, tak?
Ta.
Nie mam kąta.
Tak, jak jest, szukam. Dobra. Jest Crown King na pewno.
Jest. No coś szybko szczelnego. Pompkowatego.
Dobra, pamiętajcie, że jeden team możemy mieć gdzieś w okolicy jeszcze.
Ten typ ciągle tu jest, co mu go pingowałem wcześniej? Bo nie miałem kąta, czy od waszej strony by nie uciekał.
Nie wiem.
Bo jak jest, to mogę coś tam wrzucić.
Możemy podejść sprawdzić.
Jakąś frag bombę, czy high bombę. Na początek.
Znaczy on chyba umarł. Mam wrażenie, że on przeskakiwał przez okno jakieś czy coś i wpadł w trapy.
Wiem, że w niego ta pompka strzelała, ale nie słyszałem krzyku. Rzucę tam high bombę na blisko niego.
Okay.
Jest! Kurwa!
Skurwysyn. Zahaczyła o niego?
Trafiłem go, martwy.
Nice. Ale się obsrałem.
Gdzie umarł? Gdzie umarł?
Ale bomba leci za kimś. Czy ona się po prostu zepsuła? Zepsuła się, dobra. Dobra.
Plecy mamy! Plecy mamy!
Okej. Rotujemy jakoś?
Tak, ja się wycofuję.
Uważajcie, bo tutaj był wychylony przed chwilą typ. Tam.
Wiem, gdzieś z góry. Próbuję przez krzaki przebiec. Jak ty te plecy usłyszałeś?
Kurwa.
Ja nic nie słyszałem.
No jak to kurwa tuptali po błocie jak cholera.
Mateusz słyszę.
Wchodzą na dach, wchodzą na dach.
Główne drzwi. W sensie tam gdzieś, tak?
Tu jest typ.
O fuck. Z dupy.
Dead. Północny dead.
Martwy?
Ja zaraz ja i sobie.
Zrobiłem tutaj dach. Mamy palenie jakieś? Albo ktoś jest w stanie tutaj pomóc?
Ja mam palenie, ale chwilowo jestem out of fight. Mam sforę psów na sobie. Jeszcze mnie dziabnął typ. Jeszcze jeden pies gdzieś tam biega, uwaga.
O! Słyszę? Załatwiłem go. Mam dwa strzały, podniósł się ten w środku, co?
Okej, gdzie chcesz te palenie?
Tutaj jest dach, gościu. To jest kowal z poprzedniego teamu.
Dobra, próbuję się jakoś przemieścić tam. Tylko że ci z budynku się patrzą.
Tu patrzą na 100%. Chodź, chodź, biegnij, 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 dawaj teraz.
Biegnę też tak naokoło mocno.
Ja im jedno okno spaliłem, więc nie widzą.
Okej.
Jup, to jest dobry moment, żeby przebiec teraz.
Przebiegłem.
Kurwa. I might be dead.
Kierunek?
Gdzie z tych chatek?
Gdzieś tam? Tam, za chatką.
A.
Tu, tu, tu! Podbiega do warsztata.
Widzę? Dostał?
No jak to nie trafiło? Nie wiem, ten typ ma tyle szczęścia.
Aż to przy tobie, czy nie? Nie. To jest ten sam w ogóle co poprzednio typ.
Ta.
Tak, no to jest ten team.
Jest za tym domkiem tutaj, za rogiem.
Heada dostałem, też za domkiem. Nie, to ten sam ciągle cwel! Ja pierdolę, nie wytrzymam z nim. Headshot z Winfielda. Stagował go Arek. Stagował go dwa razy Arek, ale żyje tamten ciągle. Nie wiem, jakim cudem, ale nakrywa mnie?
Winfield, ta, tylko szukam miejsca.
Do drzewka jakiegoś? O, tu będzie git, nie? Co za skurwysyn, nie wytrzymam.
Pod domkiem chyba jest.
No on jest na zewnątrz ogólnie tego domku.
Bo do środka się jego nie da wejść. Jest cały czas tutaj.
Dostała?
Kurwa, ja mam amunicję, serio?
Jak ona żyje? Jak ona żyła, kurwa?
Dead, dead, dead.
Dwa razy z kraga dostała w body i żyła. I to tak perfidnie w body.
Ja nie trafiłem ani razu.
No nie wiem.